Tylko na The Expert.
So what exactly is stopping us from doing this?
Geometry.
Just ignore it.
Dylemat konstruktora. Pojawia się ostatnio wielu kolegów po fachu myślących o zmianie zawodu, o przebranżowieniu się. Może też nie jest epidemia, ale od kilku miesięcy już kilka razy widziałem różnego rodzaju wpisy w mediach społecznościowych, czy nawet rozmawiałem ze znajomymi po fachu właśnie o ciężkiej sytuacji, która jest. Są tego różne powody. Czasem niskie wynagrodzenie nieadekwatne do odpowiedzialności, czasem wynikające wprost ze zmowy lokalnych pracodawców ustalających maksymalne wynagrodzenie dla danej grupy zawodowej w okolicy. Nagrałem o tym zupełnie inny odcinek. U góry jest link, jeżeli Cię to interesuje. Może też problem u tych najbardziej doświadczonych, z którym również się spotkałem, odnośnie wypalenia zawodowego. Po prostu już całkowicie człowiek jest znudzony tym, co robi. Nie chce mu się już tego robić. Czasami frustracja wynikająca z nakładanych nam na głowę niemożliwych do spełnienia oczekiwań czy wymagań. Stajemy się nie tylko konstruktorami, ale równocześnie technologami, czasami nawet zakupowcami, sprzedażowcami, nie wiadomo czym jeszcze. To akurat jest w danym momencie, w danej chwili potrzebne. Spotkałem się nawet z takim zdaniem, wyobrażałem sobie projektowanie samochodów zupełnie inaczej. Po prostu tak tego nie chcę robić. Wolę się zająć czymś innym. I jeszcze wiele, wiele innych powodów, ale ostatnio nawet problem ze znalezieniem jakiejś lepszej pracy lub uzyskaniem kontraktu, kontrahenta. Wszystko na to wskazuje, że Mercedes, który pogrążył się w segmencie luksusowych samochodów elektrycznych swoim modelem E Q S i w konsekwencji tak naprawdę skasował plany co do całej linii E Q. Marka podjęła po prostu decyzję, że nie idziemy w tą drogę i zostały zamknięte całe projekty, które były obiecane wielu polskim poddostawcom tak zwanych usług konsultingowych w inżynierii, czyli właśnie wielu z nas powinno projektować te samochody, bo to było jakiś czas temu ustalone, że tak będzie, no ale zostało pozamykane i nagle się okazuje, że całkiem spora część z nas ma tak naprawdę wolne moce przerobowe, bo nie prowadzi tych projektów, które mogłyby być. Volkswagen zamyka fabryki, dwie, podobno nawet plotki, że nawet trzy fabryki zostaną w Niemczech, co jest w ogóle szokujące, w Niemczech fabryki Volkswagena zamknięte. Na całym świecie mają ich sto sześćdziesiąt, trochę ponad.
Ale zamykają w Niemczech. Są najbardziej nierentowne. Ta w Polsce na szczęście jeszcze funkcjonuje i wszystko wskazuje na to, że raczej będzie długo funkcjonowała, bo jak widać w nagraniach, które można znaleźć na YouTubie na temat właśnie na przykład tej fabryki, jest tam całkiem fajnie przemyślana, bardzo zautomatyzowana linia, która jednak oszczędza sporo pieniędzy. Pracowników jest mniej, mniejsze koszty. Polski pracownik jest tańszy oczywiście od niemieckiego, także okazuje się, że mimo to, że mniej więcej taka luka tych pięciu miliardów, które jest im potrzebna, rok temu w dwa tysiące dwudziestym trzecim powędrowała jako dywidendy do właścicieli, no teraz trzeba ją jakoś znaleźć. Wysoce prawdopodobne jest również, że będzie miało to konsekwencje w związku z jakimiś projektami, które miały być prowadzone, a nie będą, no bo gdzieś też trzeba coś zaoszczędzić. To też może mieć na nas wpływ. No ale to tylko automotive. Nie za bardzo wiem, bo nie jestem w innych branżach. Tutaj ostatnio pokierowało mnie trochę w kierunku branży dronowej w Polsce, gdzie też widzę raczej stagnację, jeżeli chodzi o drony cywilne. Raczej sytuację, że to wszystko dogorywa, bo te wprowadzone nam przez Unię Europejską założenia tak naprawdę pogrążają bardzo wiele europejskich firm, promując chińskie. Na ten temat też jest moja rozmowa tutaj z Pawłem Śmiałkiem. Zapraszam do zainteresowanych. Są jakieś takie jaskółki, które pokazują, że coś się w Polsce dzieje, że gdzieś jakaś jest nadzieja, ale to raczej może jakaś fajna nowa technologia, która jest nadzieja, że powstanie, a nie tyle wiele pracy dla nas. Skyracer dla mnie bardzo ciekawa technologia, bardzo ciekawe rozwiązania, powstająca w Polsce. Kolejny taki pojazd po sławnym już na całym świecie Jetsonie, który również pierwsze loty odbywał w naszym kraju, kiedy powstawał. Potem wyemigrował do Włoch niestety. Tam znalazł się inwestor i przeniósł tą markę do siebie. Jest duża szansa, że Skyracer zostanie u nas, dlatego że wpadli jednak na pomysł, żeby szukać inwestorów wśród nas, wśród naszego społeczeństwa. Więcej szczegółów, jeżeli jesteś zainteresowany tym tematem, to znajdziesz w linku w opisie. Też dla mnie to jest fajne, że takie rzeczy się dzieją w kraju. Mam nadzieję, że będę w stanie o tym opowiedzieć więcej, że będę w stanie może nawet porozmawiać z twórcą. Wróćmy do tematu. Ten dylemat konstruktora, ten dylemat, czy warto być konstruktorem. Bardzo mi się kiedyś spodobało takie zdanie. Jest różnica między opłaca się, a warto. Czasami warto coś, co się nie opłaca, A czasami opłaca się coś, czego nie warto robić. Także to wszystko jest kwestia zupełnie jednostkowa. Jest ten problem, że konstruktor czy w Polsce, czy w jakimkolwiek innym kraju zawsze dochodzi do tego sufitu finansowego, który go frustruje. I zawsze widzi, że pójście w kierunku zarządzania, menadżerki to są zawsze lepsze pieniądze, mimo że nawet on by tego nie za bardzo chciał robić, niedobrze się w tym czuje, woli swoją konstrukcję, to dość często wybiera tą drogę właśnie dlatego, żeby po prostu mieć więcej w kieszeni. Mimo to, że często tym menadżerem jest słabszym niż był konstruktorem. Ale jakoś to będzie. W ten sposób wymiera nam to know-how, ta nasza kadra, tak chwalona na całym świecie. I to jest kolejny element, który niestety nas troszeczkę w kategorii przyszłości pogrąża w stosunku do inwazyjnie rozwijającej się Azji, wliczając to nie tylko Chiny, ale chociażby Indie, to też odczuwa się u nas w branży. Hindusów jest wszędzie coraz więcej, nie tylko na YouTubie. A w przyszłości jednak dobrze by było, żeby u nas w kraju podciągnąć coś, co już tak naprawdę głównie dzięki silnej gospodarce niemieckiej już powstało, już się wzmocniło. Jesteśmy globalnie siódmym krajem w ilości eksportowanych komponentów w branży samochodowej. To jest całkiem fajne siódme miejsce. Za tym stoi bardzo wielu specjalistów projektujących linie produkcyjne, technologów, osób zajmujących się już szczegółowo wyspecjalizowanymi technologiami wtrysku tworzyw sztucznych, różnego rodzaju podzespołów, różnego rodzaju malutkich, malutkich technologii, które składają się potem już w konkretne samochody. Dobrze by było tego nie stracić, a widać, jak to, co się wyprawia teraz, w mojej opinii, z sytuacją z wynagrodzeniami na przykład budżetówki nauczycieli, to wszystko idzie w górę, a ten konstruktor jednak ze swoim wynagrodzeniem zostaje stosunkowo w tyle. Takie stwierdzenie w tyle. No, dla mnie w tyle w porównaniu z innymi zawodami technicznymi, które wymagają wyższych studiów i które wymagają długoletniego wykształcenia. To niestety nie zachęca młodych do tego, żeby zostać konstruktorem. To nie zachęca młodych do tego, że tutaj gdzieś jest jakaś fajna przyszłość. Nie mamy na to wpływu, my jesteśmy po tej drugiej stronie. Tak naprawdę pracodawcy też nie do końca mają na to wpływ, ponieważ oni też się muszą utrzymać na rynku, a przecież my jesteśmy dla nich przede wszystkim kosztem. To jest takie oczywiste, a my o tym nie myślimy. Przecież to nie chodzi tylko o nas, o ten cały rozwój, o te całe badania i rozwój, który po prostu dla pracodawcy, dla osoby zajmującej się finansami spółki czy danej firmy, to zawsze to tak uwiera, zawsze tak boli. Tutaj cały czas tylko ciągną, oni cały czas generują koszty. Kolejne prototypy, kolejne koszty, kolejne maszyny, kolejne próby, koszty, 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 koszty. A na drugiej stronie szalki jest sprzedaż. Oni są zawsze mile widziani, oni nam przynoszą pieniądze, które my potem możemy chociażby na te wypłaty dać, które my możemy właśnie poświęcić na jakieś tam koszty generowane przez tych konstruktorów, czy te technologów, czy inne elementy działu badań i rozwoju. Gdzieś tam w tyle głowy jest, tak, oczywiście dzięki temu, że oni nam coś stworzą, że oni coś zaprojektują, to będziemy to mogli sprzedać. Ale nie poradzimy nic na psychikę. Tutaj dzień, dzień w dzień, codziennie od tej sprzedaży, od tego działu zajmującego się marketingiem, sprzedażą dostajemy pieniądze do spółki, one wpływają, a tutaj po drugiej stronie, na drugiej stronie szalki jest ten ciągnący w dół dział tworzący no niby te nasze przyszłościowe nowe technologie. Ale na co dzień to cały czas jest takie, ja na to tak patrzę z tej perspektywy, uwierające. Wiadomo, że ci, którzy wywodzą się z tego świata, ci, którzy wywodzą się z tego R and D, z tego badania i rozwoju i doszli gdzieś wysoko w obszary zarządzające, oni na to patrzą nieco inaczej, bo oni czują dużo bardziej potrzebę tego. Gorzej, jeżeli osoby zarządzające nie mają o tym zielonego pojęcia. To wtedy może nawet kierować do różnych patologicznych decyzji, których i ja, i wielu kolegów widziało na własne oczy, które po prostu pogrążały całe firmy czy spółki, dlatego że nie czuło się tej ważności dokończenia czegoś, doprowadzenia czegoś do końca. Przypominam, że jeżeli jesteś młodym konstruktorem na samym początku drogi, dwa, trzy, może cztery lata pracy i wciąż borykasz się z tym, że system C A D, na którym pracujesz, sprawia ci więcej problemów niż jest dla ciebie użyteczny, kiedy próbujesz coś modyfikować i czasami albo dość często jesteś zmuszony robić to od nowa, bo po prostu wszystko ci się w modelu sypie, to zapraszam serdecznie. Masz tutaj poniżej linki do moich szkoleń. Szkolę w takich programach jak Siemens N X, Catia V pięć, SolidWorks. Nawet przygotowałem razem z Tomkiem, z kolegą, którego też możesz na kanale znaleźć, szkolenie takiego programu zupełnie niszowego jak Alibre. Także jeżeli chciałbyś po prostu budować tak modele, żeby fajnie się na nich pracowało i przyjemnie się je modyfikowało i żeby ta praca po prostu szła, a nie trzeba było się denerwować, no to zapraszam serdecznie. Zaglądnij w linki, zobacz aktualne ceny, poczytaj opinie i zastanów się, może coś tutaj jest dla Ciebie. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wspomnienia konstruktora.